DJI Neo to dron idealny, który pozwala rozwijać pasję latania i nie narzuca ograniczeń. Czy ta teza jest prawdziwa? Sprawdzę to w dzisiejszym materiale. Oglądajcie do końca, możecie też pisać w sekcji komentarzy, czym dla Was jest dron idealny. Obudowane śmigła i pełna konstrukcja sprawia, że dron jest solidny, no i zdaje się być nie do rozwalenia. Przetestujmy to, robię to po to, żebyście wy nie musieli. Czy bez jednego kolesa można latać? Zaraz się dowiemy.
A skąd wiesz, że to śmigło?
Ponieważ tu są rysunki i jak sobie przyrównamy, no to nam się uszkodziło to śmigiełko. Nowe śmigiełko, w zestawie są też śrubeczki, śrubokręcik magnetyczny, na którym trzymają się śrubeczki i dron jest gotowy do dalszego latania. Półcalowa matryca pozwala nagrywać fajny obraz, ale teraz zobaczycie obraz z DJI Air 2S, czyli starego drona, DJI Avata 1, no i najnowszego Neo. Ocencie sami. Oczywiście do nagrań na pamiątkę czy rolek z wakacji na Instagram nic więcej nie potrzebujemy. Social media i nasi znajomi będą zadowoleni. 12-megapikselowy sensor, bez profili kolorystycznych, format tylko i wyłącznie JPG w zdjęciach. Na ten moment do dyspozycji w 4K mamy tylko 30 klatek. W Full HD, czyli 1080p, jest to 30, 50 i 60 klatek na sekundę. No i tak w zasadzie tylko w Full HD będziemy mogli zrobić jakieś slow motion. W dobrych warunkach oświetleniowych nie ma się do czego przyczepić, jednak jak warunki nieco się pogorszą, jakość widocznie spada. Obraz jest nieco przeostrzony, ale możemy delikatnie pobawić się suwakami w ustawieniach, żeby osiągnąć efekt obrazu, który nas zadowala. Moim zdaniem wyłączenie przeostrzenia o 2-3 działki daje dobry rezultat. Zdecydowanie gorzej kamera radzi sobie pod słońce. Pole widzenia wynosi 117 stopni. Jest szerzej niż w miniaczach, ale węziej niż w Awacie. Półśrodek, który ma wykorzystanie i jest niewątpliwym plusem przy lotach FPV. Jednoosiowa stabilizacja jest dobra, jednak dla tych, którzy chcą jeszcze więcej wycisnąć ze swoich nagrań, mogą pliki wrzucić do Gyroflow Topaz AI i innych programów poprawiających jakość. Czy dla przeciętnego latacza nieba ma to sens? Moim zdaniem nie. Możemy podłączyć mikrofon z naszego smartfona poprzez aplikację, no i nagrywać audio lub narrację do naszych nagrań. A także mamy tutaj opcję Voice Control. Możemy kontrolować go głosowo w języku angielskim lub mandaryjskim. Możemy ładować 3 akumulatory jednocześnie, 3 baterie w zestawie, każda o pojemności 1435 mAh, 2S, która pozwala na około 14-15 minut lotu, czyli przy trzech naładowanych bateriach mamy około 45 minut naprawdę dobrej zabawy. Możemy oczywiście ładować naszego drona za pomocą powerbanka bezpośrednio przez złącze USB-C. Jeśli chodzi o transmisję, to mamy tutaj OcuSync 4, zasięg. Producent zapewnia, że będzie to 7000 metrów. No nie, z pewnością nie, zresztą bałbym się nim odlecieć tak daleko. Bardzo lekka waga, małe silniczki i dwucalowe śmigiełka. To przepis na to, aby ten dron myszkował przy każdym mocniejszym podmuchu wiatru. Zdarzyło mi się, że odleciał i miałem awaryjne lądowanie. I wszystko by było ok, niby nic strasznego, gdyby nie fakt, że zdarzyło się to nad kanałem portowym w Łebie, no i prawie straciłem tego drona. W każdym trybie podłożenie dłoni pod drona powoduje jego lądowanie, co jest równie fajną opcją i dużym plusem, a także wygodą. Pamięć wbudowana w tym dronie to 22 GB. Może być pewnym ograniczeniem, ale zawsze możemy zgrać materiał na smartfon, tablet czy laptopa. Tak, nie mamy możliwości rozszerzenia pamięci za pomocą karty microSD, ponieważ no nie mamy tutaj takiego dodatkowego gniazda. Wachlarz możliwości sterowania i to jest zdecydowanie duży plus. DJI RC2, DJI rc n3, DJI RC N2. Oczywiście możemy sterować nim też za pomocą smartfona, sterowanie dłonią oraz DJI RC Motion 3. Dla entuzjastów FPV DJI FPV Remote Controller 3. Każdy z tych kontrolerów zapewnia inne formy doświadczenia latania. DJI Neo jest kompatybilny również z goglami dji Goggles 3. Neo może być też używany jako dron do latania w trybie manual. Nadaje się do ćwiczeń sterowania przepustnicą, utrzymywania wysokości i lotu poziomego. Latając w aplikacji dji Fly, Rocksteady i Horizon Steady są włączone jednocześnie i nie można ich wyłączyć. Korzystając z kontrolera możesz włączyć Rocksteady lub Horizon Steady lub całkowicie wyłączyć stabilizację. Mamy tu 6 inteligentnych trybów lotu.
Follow. Droney. Circle. Rocket. Spotlight. Direction track.
Jest to dron stworzony dla każdego. Może nim latać nawet dziecko. Każdy poradzi sobie z jego obsługą i będzie świetnym prezentem na komunię czy inne urodziny, żeby zaszczepić w najmłodszych użytkownikach zajawkę. Klasyfikacja drona to C0, waga 135 gramów, obsługa dosłownie dziecinnie prosta. Faktycznie może nim latać każdy, nawet osoba nieletnia, tylko że musi być pod opieką dorosłego, który jest zarejestrowany jako pilot. Bardzo niski próg wejścia w pasję. Cena jest atrakcyjna, na ten moment sam dron kosztuje 919 zł. W zestawie z kontrolerem, trzema bateriami i hubem do ładowania niecałe 1700. W zasadzie ten dron mieści się do większej kieszeni, plecaka czy torby. Możesz go mieć zawsze przy sobie, jest gotowy do lotu w zaledwie kilka sekund. To sprawia, że staje się nieodłącznym kompanem podróżników, vlogerów, rowerzystów, amatorskich twórców itd., itd.
Ma być zabawką? Jest. Chcesz zrobić scouting lokalizacji w pracy? Proszę bardzo, bez problemu profesjonalnie ją wykonasz. Chcesz nagrać ładny, romantyczny film nad morzem, z kobietą, z zachodem słońca? Nic prostszego. I słuchajcie, to nie jest marketingowy chwyt ani ładne opisy, to co powyżej jest naprawdę prawdą, jednak oczywiście jest jeden mały haczyk. Ten dron nie oferuje filmowej jakości dla profesjonalistów. Nie ma mocy, którą oferują pełnoprawne drony FPV. Nie jest też selfie stickiem. Musimy zachować ostrożność przy trybach follow bez kontrolera. Poza tym brak panowania nad dronem jest nielegalny. A więc podsumowując, jest to dron bardzo tani, idealny do spróbowania różnych kategorii latania. Może służyć do vlogowania, czy jako wprowadzenie do FPV, czy po prostu fajne spędzenie czasu ze znajomymi. Ten dron jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Wypełnia lukę, która była na rynku. Mamy wszelkie nowości i bardzo wysoki standard, który zapewnia DJI w niewiele wyższej cenie niż bateria do dronów serii Pro. Czy to nie jest piękne? No dobrze, to przejdźmy do tego, czy ja go polecam. Polecam go naprawdę z całego serca. Czy sam go kupię? No nie do końca, bo nie daje mi ani możliwości filmowych, ani adrenaliny z latania FPV. Jeśli film Ci się podobał, zostaw lajka i komentarz. Jeśli nie obserwujesz naszego kanału, to najwyższa pora, żeby zostawić subika. Ode mnie to już wszystko, dzięki, pa pa!